Witajcie w kolejnym odcinku poświęconym wykrywaczom metali. Zaczniemy teraz zajmować się osprzętem. Trochę mówiliśmy o sprzęcie, o samych wykrywaczach. Teraz co warto zabrać w pole? Ja myślę, że to będzie dobry poradnik dla ludzi, którzy są ludźmi początkującymi i nie za bardzo wiedzą, na co się zdecydować. Po pierwsza sprawa, pierwsza sprawa, która jest ważną rzeczą w polu, to jest pilnowanie sprzętu. Często jest tak, że podłożymy gdzieś łopatę, odłożymy gdzieś nasz pinpointer, odłożymy jakieś tam rzeczy, które mamy przy sobie i po prostu o tym często zapominamy. Jeżeli to jest duża przestrzeń, las czy jakieś inne miejsce, no trudno jest później coś takiego odszukać. Jaka jest najlepsza e, metoda, żeby się zabezpieczyć przed takimi sytuacjami? No wymyślono coś takiego w armii amerykańskiej i w ogóle dla potrzeby wojska, co się nazywa ekstraktor. To jest takie urządzenie z linką. Myślę, że ktoś już miał z tym do czynienia. Ewentualnie kabel spiralny, który przyczepiamy sobie do paska czy do jakiegoś elementu stałego naszego ubioru. I na końcu tego urządzenia mamy linkę. Tak wygląda takie urządzenie. To jest firma T-Regin. Urządzenie warte około stu złotych polskich, może tam trochę mniej, sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Urządzenie posiada karabinczyk, którym możemy sobie wpiąć do oszlówkę spodni, ewentualnie z jakiejś szelki, takie rzeczy, oraz linkę, na której możemy sobie przyczepić nasz przedmiot. Na czym to polega? Dodatkowo mamy taką pętelkę, prawda, którą sobie zaczepiamy za sprzęt. Czy to będzie lornetka, czy to będzie jakaś torebka, czy to będzie nasz pinpointer, którym po prostu często odkładamy i nam się gubi. Możemy sobie to zamocować. To jest bardzo prosty system w postaci takiej linki, którą przekładamy. Tu mamy pinpointer, prawda, już przystosowany z dodatkowym kółkiem do mocowania, mocowania zabezpieczenia. Tak jak powiedziałem, może być to zwykły kabel spiralny, który kosztuje cztery złote. To nie musi być takie drogie urządzenie, to nie jest konieczne. Wpinamy, zapinamy tutaj za, za oprzęż. Używając pinpointera możemy go puścić, on się nam zwija i wraca na miejsce. Podobnie może być z lornetką czy jakimkolwiek innym sprzętem. Używamy go, puszczamy, wraca na miejsce. Jest to bardzo przydatna sprawa. Łatwo jest też tak samo to urządzenie odpiąć, jeżeli chcemy po prostu, no nie chcemy, nie chcemy, nie chcemy używać, chcemy używać, mieć swobodny dostęp, przeszkadza nam linka. Ten karabinczyk nie jest jakoś specjalnie denerwujący, super to działa. Także polecam takie rozwiązania dla osób, które często gubią. Ja jestem taką osobą, gubię, zapominam. Pinpointer kosztuje w granicach pięciuset złotych. Może warto się zabezpieczyć po prostu i wziąć takie małe ustrojstwo, przyczepić sobie gdzieś do szelek, do osprzętowych czy do, do ubrania. No można używać to oczywiście do kluczy, do jakichś takich rzeczy. Można sobie włożyć telefon w jakąś obudowę i też przypiąć po prostu.
Zawsze puszczając z ręki ten osprzęt wraca. To jest, to jest bardzo ważne. Czyli tak samo jeżeli grzebiemy tym pinpointerem, a mamy prawą rękę zajętą wykrywaczem, możemy puścić po prostu i, i, i towar wraca na miejsce, nie musimy wkładać go do kabury z powrotem. Także polecam tego typu rozwiązania. Będziemy w kolejnych odcinkach omawiać pinpointery, będziemy omawiać różnego rodzaju akcesoria, szelki do wykrywaczy. I to nie jest z punktu widzenia komercji, sprzedawania tych rzeczy, tylko po to, żeby Wam pomóc i poradzić, żebyście sobie po prostu w tym terenie w jakiś sposób radzili, wiedzieli, jak dobierać sprzęt, jak kupować, bo mało kto takie rzeczy robi. Na ogół sprzedawcy w sklepach nie mają jakiejś wystarczającej wiedzy, nie za bardzo mają czas, są to często ludzie przypadkowi, żeby przecierać po prostu te szlaki na własnej skórze i pomagać innym i służyć jakąś taką radą, która gdzieś później procentuje w przygotowaniu. Tak jak powiedziałem, filmy będą dotyczyły wykrywaczy metali, ale też będą dotyczyły, będą dotyczyły offroadu i tym podobnych rzeczy i survivalu, o czym, o czym niebawem. Do zobaczenia w następnym odcinku.